Siemaneczko wszystkim, z tej strony Jarzu, witam was bardzo serdecznie w kolejnym szybkim info na moim kanale. W dzisiejszym krótkim materiale, jak się zapewne domyślacie, chciałem wam dać głównie znać, iż powracam na YouTube'a i biorę się znowu do roboty. Sprawy prywatne, w których tak nagle wyjechałem, zostały już jako tako rozwiązane. Dziękuję wszystkim za cierpliwość i za to, że dalej tu jesteście. Właściwie zaraz po nagraniu tego krótkiego filmiku biorę się za nagrywanie ósmego odcinka Dziedzictwa Hogwartu. Tak więc myślę, że nie ma co gadać. Dziękuję wam za tą minutkę uwagi, którą mi dzisiaj poświęciliście. Żegnam się z wami. Trzymajcie się, cześć, na razie i piona. Postaram się, by ósmy odcinek Dziedzictwa Hogwartu wleciał jak najszybciej, aby wynagrodzić wam czekanie. Trzymajcie się!